Proszę Państwa, zaczniemy od hymnu. Po hymnie, dziękuję. Oficjalnie otwieramy nasze zgromadzenie. Dzień dwudziestego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Następny ogólnopolski strajk rolników, ale i nie tylko, bo do rolników dołączyli się myśliwi, transportowcy i, i również inne branże. Chyba każdy wie, o co wchodzi w naszych protestach. Nie zgadzamy się z polityką Unii Europejskiej, jeżeli chodzi o polskie rolnictwo, ale nie tylko o rolnictwo, bo o każdą dziedzinę życia społecznego, bo Zielony Ład dotyka nie tylko rolników, ale również myśliwych w bardzo dużym stopniu, jak i reszty obywateli. Jak już kiedyś wspomniałem, ktoś chce nas za, za nas decydować, ile razy w roku mamy latać samolotem, czym mamy jeździć, jak mają być wykończone nasze domy, czym mamy je ogrzewać. Chcą wchodzić w każdy aspekt naszego życia. I po ponad stu latach o to, o to, co walczył Witos, czyli o podmiotowość dla ludzi, ta podmiotowość znowu jest zabierana. Małymi krokami. Tak jak żaba wrzucona do zimnej wody i gotują nas. Krok po kroku zabierają nam wszelkie nasze swobody. A idea Unii Europejskiej i polityki europejskiej nie na tym polegała. To miało być wolny handel i przepływ ludzi, a nie wchodzenie w nasze życie codzienne. Więc nie zgadzamy się na to i będziemy protestować do skutku, aż ta brukselska biurokracja Ta brukselska komuna, by nawet można to nazwać, ona się cofnie i porzuci swoje założenia, bo pamiętajcie, że najwyższą władzą w demokracji jest suweren, czyli my. Bo państwo to my, państwo to nie politycy, państwo to nie rząd, oni są naszymi przedstawicielami wybranymi przez nas i mają świadczyć na naszą rzecz, można powiedzieć kolokwialnie, usługi, bo my im za to płacimy i mają się nas słuchać. Tak samo brukselscy biurokraci. Oni też są opłacani przez europejskiego podatnika i mają wykonywać naszą, naszą wolę, a nie swoje widzimisię. Do tego, jeżeli chodzi o rolnictwo, napływ towarów spoza Unii Europejskiej, rolno-spożywczych, niszczy nasze gospodarstwa, ale nie tylko. Niszczy również nasze zdrowie, bo tamte produkty są produkowane w innych standardach. Substancje czynne, które na terenie Unii Europejskiej zostały wycofane ponad dwadzieścia pięć lat temu, w Ukrainie, w Rosji, na Białorusi, w krajach Mercosur, czyli Ameryka Południowa, są cały czas stosowane, które były oskarżone o to, że zmieniają nawet genotyp człowieka i działają rakotwórczo. rakotwórczo. No my tego nie rozumiemy. Tutaj Unia Europejska walczy o ten zielony ład, żeby było wszystko zgodnie z naturą, a sprowadza do nas żywność, znaczy pozwala, żeby żywność napływała do nas z kraju, gdzie mają te przepisy tam gdzieś w poważaniu. Oni. I w tym sposobem nas, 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 nas trują. Ale mówię, nie tylko o rolnictwo tu chodzi, ale również teraz jest bardzo duża nagonka ze strony Ministerstwa Środowiska na myśliwych. Oni chcą zakazać całkowicie polowań, bo jak to pan wiceminister, jak on ma nazwisko, bo ja nie pamiętam.
Dorożała.
Jak?
Dorożała.
Dorożała powiedział, że sarny, jelenie i inna zwierzyna ma być pokarmem dla wilków. A z wilkami dzieje się już u nas coraz większy problem. Na przykład ostatnio mi w zeszłym tygodniu psa z podwórka wilk buchnął. I ja nie mieszkam przy lesie, tylko w jakiejś odległości. I już podchodzą pod nasze domy. I to jest następny problem, który trzeba rozwiązać, bo populacja wilków w Polsce już jest zbyt duża i musi być zredukowana, tak samo jak na wschodzie Polski mają problem z żubrem, którego chcą jeszcze przenieść tutaj w nasze okolice, w Bory Tucholskie. No to nad tym się w ogóle nie zapanuje i nasze uprawy będą niszczone i tu my, myśliwi są bez, bezradni, bo nie mogą regulować tych populacji, ponieważ wilk jest pod, w Polsce chyba jest jeszcze pod ścisłą ochroną i tak samo żubr. No też się na to nie godzimy, bo musi być w tym jakaś, jakaś logika.
I jak już powiedziałem, walczymy o nas wszystkich, my wspólnie, bo jak będziemy monolitem, będziemy razem, oni wreszcie ustąpią i zaczną się słuchać suwerena, narodu. Tylko naród musi być scalony. Ode mnie byłoby tyle. Zapraszam też, niech inni zajmą głos, żeby nie było, że tylko jeden przemawia. Zapraszam przedstawiciela.